Cześć Wam, Sławianie! W tym odcinku pomówimy o żegnaniu. Zobaczcie, jak to słowo jest skonstruowane. Ż, e, gnam. To jest takie trzy główne morfemy. Ż oznacza zamykanie, jak już wielokrotnie mówiłem, e energię i gnam. Gnam. Czyli w słowie żegnam jest gnanie, czyli wygananie, wygnanie, nie? Wygnanie. Czyli żegnam jest jeszcze gorsze niż wygnanie. Zobaczcie, jakie jest słowo gna. Wygna, wgna, pogna, zagna, przegna, rozegna i żegna. Tak? Więc żegnanie jest słowem mocniejszym, gorszym niż wygnanie. W ogóle morfem gna, to zobaczcie, jak jest podobny do innych słów, jak gań, gna i gań, goń, giń. To wszystko jest jakimś tam odrzuceniem, tak? Więc żegnanie to jest to gnanie, tylko że dużo gorsze, ponieważ jeszcze jest zamykam energię gnam. Czyli jak wygnacie, to jeszcze może powrócić, a pożegnanie, żegnanie już niestety jest bezpowrotne, czyli zamykam energię gnam. I teraz używanie tego słowa jako na przykład pożegnanie nałogu jest jak najbardziej poprawne, ale jeśli używacie tego słowa do pożegnania babci, to nie zdziwcie się, jak ona już nie wróci, bo zamknęliście energię gnacie. Jak mówicie dziecku, pożegnaj się ładnie z ciocią, no to niestety nie ma ładnego pożegnania. Nie? Ona zawsze jest jeszcze gorsze niż wygnanie. Czyli żegnam jest słowem bardzo mocnym, nie jest moim zdaniem zmodyfikowane, dlatego że właśnie ono jest przemyślane i jest mocnym wygnaniem, czyli zamknięcia energii gnania, czyli bezpowrotne, ale używanie tego w rodzinie, w rodach, do przyjaźni, przyjaciół, no to niestety może ta osoba już nie wrócić. Dlatego to słowo jak najszybciej należy wyrzucić ze słownika do relacji z przyjaciółmi, z bliskimi, z rodziną, no to wtedy to jest w ogóle nie na miejscu. Słowo żegnam też jest, czy morfem żegnam jest w słowie przeżegnam, tak? Czyli przeżegnaj. Prze jest takim wzmocnieniem tego żegnania, czyli p, ż, e, czyli przy ustawieniu energii, czyli przedrostek prze jest takim wzmocnieniem.
Przy ustawieniu energii, czyli ja jeszcze mówię, ustawiam energię zamykania i gnania. Zamykania i gnania, czyli przeżegnanie. Jeszcze jak się robi wtedy krzyż, no to wtedy jest zamknięcie swojej duszy. No i niestety czarnoksiężnicy dobrze to wiedzieli, więc tego też warto nie używać, no bo po prostu żegnacie swojego ducha, swojego siebie. Czyli te dwa słowa wylatują, a można zastąpić to na przykład słowem bywaj, bywaj, przybywaj, bywaj częściej. I teraz morfem bywa, czy słowo bywa jest z takich czterech liter, które oznaczają b, y, w, a, czyli powstaje, czyli ta osoba jak do nas przychodzi, to ona powstaje, później rozdziela się, czyli znika, powstaje i znika w zmianie. W zmianie powstaje i rozdziela, powstaje i rozdziela w zmianie, tak? Czyli raz jest, raz go nie ma, bywa po prostu w zmianie, powstaje i no i tak to wygląda. Jako zamiast pożegnania możemy używać też słowa narka. Narka to jest na ryky, czyli na częstotliwościach duszy. Narka, narka, na częstotliwościach duszy zmieniam, narka. Czyli, no wiecie, to jest już miłe. Jak słyszycie narka od znajomych, no to zazwyczaj jest to miłe, uśmiechamy się. No i wiecie, to jest po prostu coś takiego przyjemnego i przyjemnie brzmi. Na częstotliwościach duszy jesteśmy. Jak telefonów jeszcze nie było, no to ludzie poprzez Akaszę <laughs> czy tam przez jakieś telepatyczne zdolności porozumiewali się. I to jest właśnie to słowo, że zostajemy na częstotliwościach K. Krócej możemy mówić nara, czyli na ry a, czyli na częstotliwościach zmiany. Na częstotliwościach zmiany, tak? Czyli jesteśmy w jakiejś zmianie na częstotliwościach. Albo na przykład też czołem, tak? Czołem też możemy, czy to czujemy okrąg połączony element, czołem, czuję połączony element, tak? <laughs> Czuję okrąg połączony. Wchodzę w jakiś okrąg znajomych i łączę, jestem połączonym elementem. Czuję połączony element w okręgu swoich znajomych. Jako witanie możemy też mówić siemano. Siemano to jest si, m, an, o, co oznacza światła, element, wznoszę okrąg. Wznoszę okrąg światła. Czyli mówię siemano i idziemy do góry, idziemy w górę, siemano, si, to jest właśnie światło. Siema to jest si, m, a, czyli światła, element zmienia. Światła, element zmienia. Oczywiście możemy też jeszcze żegnać zamiast żegnania używanie słowa Sława, tak? Sława. Życzymy sobie sławy, żeby mówili bywaj, sława, narka. No i z tymi oto słowami też Was dzisiaj jakby uściskam, powiem Wam narka, bywajcie więcej na tym kanale, rekomendujcie i no działajmy, żeby po prostu ludzie znali język, znali mowę i znali moc i historię, legendy, dzieje naszego rodu. Narka.